Hejka, dzisiaj będzie odcinek, gdzie Candy i Zebi walczą, która zna lepiej mnie.
Ja. Nie no ja.
Dobra, pierwsze pytanie. Jaki jest mój ulubiony kolor?
Nie wiem.
Zebra już?
Jaka zebra?
Zebi.
Lawendowe.
Pokaż.
Też lawendowy.
Obydwie macie punkt. Drugie pytanie. Kiedy mam urodziny?
O kurde, ja wiem, no... <laughs> Wiem, że jakiegoś maja.
O.
Nie pokazuj jej.
Nie pokazuj.
Dobrze.
szesnastego maja.
Obydwie macie punkt. Jezus Maria. Teraz trzecie pytanie.
Mam punkt?
No macie obydwie.
Ja nie wiem, co ja
Dobra,
Idziemy łeb w łeb.
zrobię.
trzecie pytanie.
Odklejam.
Jaki przedmiot w szkole najbardziej, najbardziej lubię?
Trzy.
W F.
Tak, obydwie macie punkt.
Aha.
A nie muzyka?
No też lubię, ale... No, czwarte pytanie. Jakie jest moje ulubione zwierzę?
Co ty
No, punkt ma Candy. No też lubię, ale...
A co ty napisałaś?
Ale... Chomik.
Chomik.
Ale...
Gąbeczka.
Tak samo.
Piąte.
Jak gąbeczka.
Czy mam drugie imię, a jak tak, to jakie?
Nie masz żadnego.
Nie masz.
No dobrze, macie punkt.
Ja nie mam.
Jaki jest mój ulubiony słodycz? Mogłyście nie mówić.
Oczywiście, że to. Oczywiście, że ja! Candy.
<laughs> Nie.
Co?
No, Zuzia y, może mieć punkt.
Ale Candy to są cukierki.
Y, teraz będziecie musiały napisać, co wolę.
Brudziły się.
Y, wolę czekoladę czy żelki?
Jak słodko kwaśne żelki.
Czyli red.
Żelki przez samorzet.
<laughs> Trudno. Żelki, no.
Żelki. To słodko-kwaśne to nie jest, po prostu tak sobie pisałam.
No tak. Dobra, krótkie włosy czy długie? Długie, a ty masz też długie, no to dobrze, macie punkt.
Długie chyba. Chyba dodałam.
Jaki jest mój ulubiony obiad? Jakby domowy, wiecie. Że jakby nie z jakiejś restauracji, tylko taki domowy. Wiecie, o co mi chodzi?
Tak, wiem.
Nie wiem.
Kluseczki.
No a ty?
Ej, ściągnęłaś.
Nie, i tak nie macie punkta.
Ściągnęłaś.
I pytanie dziesiąte, czyli ostatnie.
Mhm.
Jakie?
Jakiej rasy jest mój chomik?
Haha, wiem już.
Nie wiem, ja nie znam raz.
No to zgaduj, no.
Masz problem.
Wymyśl coś. Albo powiedz, że nie wiesz, napisz, że nie wiesz. Pokaż?
Dżungarski!
Tak. Zuzia nie ma punktu, ale Lena ma.
Ile ma?
No, trzy, cztery.
Ry.
Osiem.
Siedem.
Wygrała Candy.
Wreszcie, nareszcie.
A w ogóle mega mało mamy punktów.
No.
Ej, patrz, jaka to jest już.
Czyli się nie znamy. Pa!